Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszne, chrupiące różyczki zrobione z faworkowego ciasta. Naprawdę pyszne, bardzo kruche, z pięknymi, jak widzicie, bąbelkami i bardzo proste, tylko 4 składniki. Bardzo Wam ten przepis polecam. Życzę Wam smacznego i zapraszam Was na filmik. Ciasto jest po prostu przepyszne i chrupiące. Do miski wrzucam 7 łyżek cukru pudru i dodam do niego 2 jajka. Cukier i jajka rozmieszam i dodam do niego tak mniej więcej łyżkę ginu. Możecie również dodać wódkę lub spirytus. Ponownie całość zamieszam i do jajek dodaję 220 g mąki pszennej. Mąkę dobrze wrabiam w jajka. Mąkę wrobię łyżką, a następnie ciasto wrabiać będę ręcznie. I ciasto wyrobię ręcznie. Wrabiam całą mąkę. Następnie moją stolnicę podsypię lekko mąką i wykładam na nią ciasto. W dalszym ciągu wyrabiam. Ciasto ma być miękkie, ale wrobię w nie tyle mąki, aby nie kleiło się już więcej do stolnicy i rąk.
Dosłownie wystarczyła odrobinka mąki. W ten sposób wyrobione ciasto przykrywam teraz miseczką. Ciasto zostawiam pod przykryciem na pół godziny. I po pół godzinie ściągam miseczkę. Ciasto podzielę na dwie części. Jedną ponownie odkładam na bok, natomiast drugą rozwałkuję na cienki placek. Ok, placek jest już bardzo cieniutki. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale ja widzę już pod spodem napisy na mojej macie. W trakcie wałkowania widać również na naszym cieście pojawiają się bąbelki. Następnie, jeżeli macie radełko, to radełkiem. Ja tutaj zrobię to za pomocą takiego pofalowanego noża. Wytnę na moim cieście paski tak o szerokości 1,5 cm. Radełkiem zrobicie to dużo szybciej. Chodzi o to, żeby na obrzeżach powstał nam taki fajny, pofalowany wzorek. Ja niestety takiego radełka nie posiadam. Takim nożem, jak widzicie, też można sobie świetnie poradzić. Następnie biorę taki patyczek do szaszłyków, taki trochę szerszy. Może to być na przykład chopstick. I na taki patyczek zawijać będę moje ciasto. Zawijam je w rulonik. A dokładnie w ten sposób. Moje faworki oczywiście smażyć będę na gorącym oleju. Ja używam oleju rzepakowego, możecie smażyć je również na smalcu. Sprawdzam, czy olej jest gorący. Robię to za pomocą patyczka. Jeżeli naokoło patyczka olej zacznie się już pienić, oznacza to, że jest on wystarczająco gorący i mogę wrzucić na niego pierwszy faworek.
Do smażenia na początku używać będę dwóch patyczków. Jednym przytrzymam brzeg faworka, aby on mi się nie rozwinął. Wkładam to tak, wkładam go również w ten sposób, aby ten wolny brzeg znajdował się dokładnie przy ściance garnka. Jak widzicie, faworek zaczyna się smażyć, zaraz będzie pęczniał i zacznie tworzyć mi się piękna różyczka. Jak widzicie, kiedy ciasto zaczyna rosnąć w tłuszczu, faworek zaczyna się również otwierać. Ja go tutaj dzielnie przytrzymuję. Kiedy zaczyna trzymać kształt, powoli usuwam patyczek ze środka. I mój faworek mogę przewrócić na drugą stronę. I moją usmażoną różyczkę wyciągam z tłuszczu na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym. I smażę następny. Przytrzymując ten zewnętrzny brzeg, odkręcam środkowy patyczek. Wyciągam i przekładam na drugą stronę. Za trzecim, czwartym razem będziecie już ekspertami. Jest to naprawdę łatwe, tylko trzeba wyrobić sobie dobrą metodę. Pamiętajcie, że olej nie może być za gorący. Najlepsza temperatura tak mniej więcej 160-170 stopni Celsjusza. Chodzi o to, aby faworek dobrze się wypiekł, ale nie spalił. I tak oto w ten sposób prezentują się moje różyczki karnawałowe. Jak widzicie, na cieście potworzyły się wspaniałe pęcherzyki. Samo ciasto jest kruchutkie i chrupiące. Atrakcyjnie wyglądają i są przepyszne. Naprawdę łatwo się je robi. Z każdą różyczką nabierzecie więcej wprawy i będzie dużo łatwiej. Ja je jeszcze posypię cukrem pudrem.
Pyszny deser na karnawał. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze i polubienia. Przy subskrybowaniu nie zapomnijcie nacisnąć na dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o wszystkich nowych przepisach. Ja dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!